Cześć, Radek. Moje filmy powstają dzięki patronom, za co im serdecznie dziękuję.
Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy.
W dzisiejszym filmie przyjrzymy się, przy jakich autostradach i drogach ekspresowych wokół dużych miast są parkingi i kierowcy mają gdzie odpocząć, a przy jakich miastach nie ma takiej możliwości. Bardzo często w komentarzach pod moimi filmami przewija się temat braku parkingów przy dużych miastach. Dostałem mnóstwo komentarzy od Was, za co Wam serdecznie dziękuję. Główne problemy na parkingach, o których piszecie, to zbyt mała liczba parkingów w okolicach dużych miast. Jest to oczywiście prawda i w filmie o tym opowiem. Jak już jest parking, to jest na nim zbyt mało miejsca dla ciężarówek. Na przykład na mopie Ostrów Kania, czyli pierwszym mopie na autostradzie A dwa za Warszawą w stronę Siedlec, jest tylko dwadzieścia miejsc dla ciężarówek. Jest to rzecz w mojej opinii niedopuszczalna. Z racji, że miejsc na parkingach w Polsce jest zbyt mało dla ciężarówek, to po godzinie szesnastej siedemnastej znalezienie na nich miejsca graniczy z cudem. Kierowcy śpią na pasach zjazdowych, wjazdowych, awaryjnych czy też na drogach manewrowych. Kolejna sprawa, na którą zwracacie uwagę, to to, że kierowcy śpią kabinami zwróconymi w stronę autostrady zamiast odwrotnie. Często kabinę od autostrady oddziela tylko wąski pas szerokości około piętnastu do dwudziestu metrów. Prześledzimy teraz parkingi przy autostradach w okolicy dużych miast. Zaczynamy od miast Górnego Śląska i Zagłębia, ponieważ jeśli mówimy o siatce autostrad i dróg ekspresowych, to na te miasta należy patrzeć jak na jedno duże miasto. Autostrada A jeden wraz z autostradą A cztery i drogą ekspresową S jeden stanowią obwodnicę miast Górnego Śląska i Zagłębia. Długość tej obwodnicy to sto osiemnaście kilometrów. W jej ciągu jest łącznie dwanaście parkingów, po sześć z każdej ze stron, czyli łącznie wypadają średnio co dwadzieścia kilometrów. Więc jest to wartość prawidłowa. Niestety, ale część tych parkingów jest za mała. Często mieści się na nich tylko kilkanaście ciężarówek, co przy tak ogromnym ruchu, jaki jest na tych drogach, jest bardzo dużym problemem. Warszawa. Wokół Warszawy istnieją drogi ekspresowe S dwa, S siedem, S osiem oraz w przyszłości po wschodniej stronie będzie S siedemnaście. Nie wiadomo tylko kiedy. Obecnie długość obwodnicy Warszawy to pięćdziesiąt pięć kilometrów, a docelowo będzie to osiemdziesiąt pięć kilometrów.
W ciągu całej obwodnicy nie ma i raczej nigdy nie będzie żadnego parkingu. Dlaczego tak jest? Nie potrafię jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie. Tak jak zawsze powtarzam w moich filmach, co już pewnie znacie na pamięć, że według przepisów parkingi powinny być co piętnaście do dwudziestu kilometrów, to jadąc przez Warszawę drogami S dwa, S siedem czy S osiem, odległości pomiędzy parkingami przed i za Warszawą wzrastają do około sześćdziesięciu kilometrów. Uważam, że jest to spowodowane dwoma rzeczami. Po pierwsze, ceny działek w Warszawie i okolicy są bardzo wysokie. Teren pod parking przy S dwa czy S osiem w Warszawie byłby prawdopodobnie najdroższym parkingiem w Polsce. Więc możliwe, że ktoś doszedł do wniosku, że lepiej nie budować parkingów. Druga sprawa to już takie trochę moje gdybanie. Jak się spojrzy na odległości od granicy obwodnicy do najbliższego parkingu, to te wartości przeważnie mieszczą się w wytycznych. Wygląda więc na to, jakby zarządca drogi nie przewidział lub zapomniał do całej długości drogi S dwa, S siedem czy S osiem doliczyć obwodnicę Warszawy. Co robią kierowcy dużych aut? Oczywiście muszą gdzieś zrobić pauzę, więc szukają alternatyw. W Warszawie takim miejscem jest przyszły węzeł drogi S osiem z S siedemnaście zlokalizowany w tym miejscu. Co wieczór dziesiątki aut z rejestracjami z Polski, Litwy, Łotwy i Estonii koczuje na tym pasie awaryjnym. Uważam, że jest to bardzo złe miejsce. Nie dość, że nie ma tutaj żadnej toalety, to dodatkowo jest to pas awaryjny, który ma zupełnie inne zadanie. On służy popsutym pojazdom, a nie żeby zrobić pauzę. Oczywiście kierowcy dużych aut nie są tu winni, bo pauzę muszą gdzieś zrobić, a parkingu w ciągu S osiem po prostu nie ma na długości aż sześćdziesięciu kilometrów. W drugim co do wielkości mieście w Polsce, czyli Krakowie, w ciągu A cztery, a także w ciągu wybudowanej lub budowanej S siedem oraz budowanej S pięćdziesiąt dwa również nie ma i nie będzie żadnego parkingu. Można powiedzieć, że tu zadziałał ten sam mechanizm co w Warszawie. Albo ktoś zapomniał zaprojektować parkingi, albo działki budowlane w okolicy były bardzo drogie. Odległości pomiędzy najbliższymi parkingami w ciągu A cztery to trzydzieści trzy kilometry, natomiast pomiędzy mopem na S siedem na północ od Krakowa a pierwszym parkingiem na D K siedem w stronę Myślenic odległość wynosi czterdzieści pięć kilometrów. Sytuację częściowo ratują samodzielne stacje paliw, jakie zostały wybudowane tuż przy węzłach Balice dwa, Kraków-Bielany oraz Kraków-Tyniec. Jednak ich wielkość jest bardzo mała i mieści się tam dosłownie kilka dużych aut. Trzecie co do wielkości miasto w Polsce, Wrocław, i znowu ten sam problem. Też jestem zdziwiony, ale Główny Urząd Statystyczny niedawno podał dane i Wrocław wyprzedził Łódź pod względem liczby ludności, awansując tym samym na trzecie miejsce w kraju. We Wrocławiu obwodnica miasta, czyli droga A osiem, również nie posiada żadnego parkingu. O ile w Warszawie trudno byłoby znaleźć miejsce, gdzie parking mógłby się znajdować, to we Wrocławiu jest sporo miejsca pomiędzy węzłami Wrocław Południe a Wrocław Lotnisko, gdzie parking mógłby być. Jak wyglądają tutaj odległości? Na D K osiem ostatni parking jest w okolicy wsi Cieszyce. Z tego miejsca do pierwszego parkingu w ciągu S osiem odległość wynosi czterdzieści sześć kilometrów.
Jeśli ktoś jedzie z D K osiem w stronę Poznania, to odległość pomiędzy najbliższymi parkingami wynosi czterdzieści trzy kilometry. Z A cztery do S pięć są to czterdzieści cztery kilometry, natomiast z A cztery na S osiem czterdzieści siedem kilometrów. Czwarte co do wielkości miasto w Polsce, czyli Łódź, i wreszcie tutaj jest zdecydowanie lepiej, jeśli chodzi o parkingi. Łódź będzie pierwszym miastem w Polsce z obwodnicą dookoła i na każdej z dróg, czyli A dwa, A jeden, S osiem i S czternaście jest już lub będzie parking. Obecnie na drogach stanowiących obwodnicę Łodzi są łącznie cztery pary mopów. Po jednej parze parkingów na A dwa i S osiem oraz dwie pary na A jeden. Dodatkowo w przyszłości ma się pojawić jedna para parkingów na S czternaście. Poznań. Tutaj podobnie jak w Łodzi jest zdecydowanie lepiej w porównaniu do większych miast. Jeśli przyjmiemy, że obwodnica Poznania wygląda tak, to w jej ciągu są trzy pary parkingów. Jeden na S pięć, jeden na A dwa oraz jeden na S jedenaście. Parking w ciągu A dwa, czyli M O P Krzyżowniki, jest dość wyjątkowy. Wjeżdża się na niego i zjeżdża w tym samym miejscu. Dzieje się tak dlatego, ponieważ parking ten znajduje się zbyt blisko węzła Poznań Wschód. Dodatkowo przy S jedenaście przy węzłach Poznań Dąbrówka oraz Poznań Rokietnica znajdują się stacje paliw. Gdańsk i całe Trójmiasto. Tutaj do końca trudno powiedzieć o obwodnicy. Obecna droga ekspresowa S sześć już dawno straciła rolę faktycznej obwodnicy i jest drogą średnicową. Jednak dopóki nie powstanie obwodnica metropolitalna Trójmiasta, to wciąż jedyną trasą przelotową będzie S sześć. W jej ciągu znajduje się jedna para parkingów. Nie leży on bezpośrednio przy drodze. Żeby do tych parkingów dojechać, trzeba z S sześć zjechać na drogę zbiorczo rozprowadzającą i wjechać na parkingi, które znajdują się na terenie miasta Gdynia, niedaleko węzła Gdańsk-Osowa. Wzdłuż obwodnicy metropolitalnej Trójmiasta, której budowa rozpocznie się za rok, będzie jedna para mopów pomiędzy węzłami Lublewo a Żukowo. Szczecin. Tutaj trudno powiedzieć, w którym miejscu droga S trzy i S sześć są obwodnicą Szczecina, a w którym przestają nią być. Jeśli przyjmiemy, że w przyszłości powstanie zachodnia obwodnica Szczecina, to między Kołbaskowem a Goleniowem istnieje kilka parkingów. Sytuacja tutaj jest o tyle dziwna, że jest kilka parkingów obok siebie tuż przy samej granicy z Niemcami. Są tu duże parkingi, gdzie jest dość sporo miejsca dla aut ciężarowych. Następnie istnieje kilkudziesięciokilometrowa dziura. Kolejny parking, i to tylko po stronie zachodniej, znajduje się dopiero koło wsi Kliniska. Natomiast pierwszy parking po stronie wschodniej, czyli jadąc na północ od Kołbaskowa do Świnoujścia lub Gdańska, znajduje się dopiero koło Goleniowa, czyli po czterdziestu pięciu kilometrach.
Bydgoszcz. Wokół Bydgoszczy istnieje obwodnica miasta w ciągu S pięć i S dziesięć stanowiąca trzy czwarte koła. Jej długość od węzła Bydgoszcz Północ do węzła Bydgoszcz Makowiska to czterdzieści osiem kilometrów. W ciągu obwodnicy Bydgoszczy istnieje tylko jedna para mopów – Szczutki Północ i Południe. Jest to parking kategorii pierwszej, gdzie jest tylko parking i toaleta. Lublin, największe miasto na wschodzie Polski, ma od kilku lat obwodnicę w ciągu S dwanaście, S siedemnaście i S dziewiętnaście. Niestety, ale na długości trzydziestu dwóch kilometrów nie ma żadnego parkingu. Uważam to za ogromny błąd, bo jest akurat w ciągu obwodnicy Lublina idealne miejsce na parking, a jest nim obwód utrzymania drogi zlokalizowany pomiędzy węzłami Lublin-Czechów a Lublin-Rudnik. Przeważnie obwody utrzymania są w Polsce przy węzłach tak, żeby móc pojechać i w prawo, i w lewo. W Lublinie, mimo że obwodnica jest zaprojektowana bardzo dobrze, to jeśli chodzi o ten element, to uważam, że został popełniony błąd. Parking w tym miejscu miałby idealną lokalizację, bo przecież właśnie pomiędzy tymi węzłami poprowadzone są drogi S dwanaście, S siedemnaście i S dziewiętnaście. Niestety, ale na zawsze zmarnowano tak rewelacyjną lokalizację. Jeśli masz swoje przemyślenia na temat parkingu w Polsce, napisz proszę w komentarzach. Pozdrawiam, Radek.